Siema, spotkałem się z tym, że niektórzy ludzie, jak im padnie akumulator, nie wiedzą, jak się dostać do samochodu. No to takie podstawowe. Ogólnie wygląda to tak, jak się kawałek kluczyk przekręci, to się drzwi otwierają, ale żeby mechanicznie otworzyć, to trzeba do samego końca przekręcić. Do samego końca, czyli do, nie do tej pozycji, tylko do tej. I teraz tak, w przypadku sedana, jak chcemy się dostać do bagażnika, to jest taka sama sytuacja. Prądu nie mamy, przekręcamy go nie do tej pozycji, tylko do maksymalnej, wtedy się mechanicznie otwiera zamek i mamy otwarte drzwi. W przypadku Turasów jest, byłoby w taki sposób, że musisz sobie zdjąć plusika. Tutaj mamy i gdzieś pod budę podpiąć zasilanie. Wtedy mamy prąd i możemy bagażnik w Turasie otworzyć. Oczywiście pokazuję to na przykładzie E czterdzieści sześć, E trzydzieści dziewięć, ale w E czterdzieści sześć będzie podobnie.